Niebieska skrzynka.
I tu nawet ktoś jest.
Tutaj, w środku.
No nie, Kuziem, jak chcesz, to tam idź sobie. Ja sobie pojadę tu wyżej. No dobra, tu można sobie wysiąść na razie.
O, o, jakich tu jest dużo.
No właśnie, dlatego tutaj przylecieliśmy. Peci, gdzie jesteś?
Na dole.
Na dole. W tunelu?
No, tak. Ich tu w tunelu, nie wiem, z dziesięć?
No właśnie, my się wycofaliśmy z tunelu, bo nie było jak wjechać nawet. Tutaj, Kuziem. Ojeju, bierz samochód.
Przecież wyskoczyłem, jestem bez.
Mhm.
Pod nami tu ktoś jest.
Wiem, i nad nami, Kuziem.
A ja bez dobrej broni.
To jest nierealne, Boże. To jest szok.
Mhm. Może nie wyjdę już z tej... <laughs> Masz amunicję jakieś, Kuziem?
dwadzieścia pięć.
Mhm. Wow, okej.
Nad nami tu jakieś kroczki są blisko. Musimy się kogoś
Wiem,
Na
odwalić jednego.
widzę.
dole, wszyscy, wszyscy w prawie na dole jest pode mną.
Mm, tu na górze widzę kroki. Zobacz, widzisz?
Walimy w nich?
No dawaj.
No.
Nie widzimy. Ja broni mam słabą.
Ja też. A!
Jeden leży.
Za tobą jeden wylądował gdzieś tu.
Jest. Biało, biało. Leży.
No na górze jest dwóch.
On nikt nie ma amunicji, no to są jaja jakieś, a tutaj są. Osiem!
<laughs> Ojej.
Osiem amunicji mam. Dwóch rozwaliłem chłopa, a nie, to jeszcze na dole ktoś spadł. Dobra, może... Tutaj też nie ma tej amunicji do...
Nie ma? Nie ma nic. Dobra, Kuziem.
Co robimy?
Nie wiem, dalej się będziemy patrzeć na nich.
Jak szeroka gnat chyba.
Uwaga, uwaga! Ten może ma. Chociaż na pile jeździ, to chyba nie ma.
Jest, ma czterysta, oddam ci, oddam, oddam.
Uuu. Dzięki, Kuziem.
Dobra, już, gramy, gramy, gramy.
Do shotguna, Kuziem.
Co nami?
Brawo.
Leży.
Wow, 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 wow. Z tyłu.
Musimy iść, tak?
Mhm.
Launchpad chyba.
Masz piłę?
Mam.
O.
czterdzieści cztery, też tam na biało.
Mhm. <laughs> Okej.
Leży. Jeszcze jeden gdzieś jest chyba, tak?
Pięknie.
Tutaj, za tym. Biało ma. Dostał dwa razy. Pięknie, mamy!
Jest.
Yes!
<laughs> G G.
Hu! Bez amunicji, co to było, Navi, powiedz ty mi.
Ja, you are the best.
Pięknie.
<laughs> No. To się nazywa dobra gierka.
No i pani szefowa zadowolona wreszcie. Nauka nie idzie w las.
<laughs> G G.